Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, jest noc. A jak noc, to wiecie co? Czas na horror. I dzisiaj miałem nie nagrywać, powiem szczerze, ale zobaczyłem, że wyszedł nowy horror od emika_games. Dokładnie, to ci ze wschodu. To ci, co robią te straszne horrory pełne jumpscarów. Także jeżeli wasze serduszka są wrażliwe na takie jumpscary, to może to nie jest film dla was. Ale jeżeli nie i nie boicie się rozlać waszego sojowego latte, zaczynamy New Game. Tak, New Game chcę. New Game. Okej. Powiem wam, że tylko wiem jedno, że idziemy znowuż do jakiegoś strasznego mieszkania. Ale nie wiem, co się stało. Czy ja gdzieś leżę? Co jest? Czy ja leżę gdzieś za... To było dziwne. O, dobra. Dobra, nie wiem, gdzie byłem, ale już wiem, gdzie jestem. Byliśmy na tym korytarzu. Dobrze wiecie, pamiętam. Dobra. Czyli stare radzieckie osiedle. Idziemy do góry. Nie mogę biec, także będę się...
Подъезд встретил его запахом пыли, мокрой штукатурки и старых газет.
<laughs> A, dobra, tutaj chyba jest taka narracja opowiadająca, co właśnie robimy. Pełno starych gazet. Syf, kiła i mogiła. Okidoki. Dobrze. Otwarte okno. I pełno kiepów pewnie. Dokładnie tak, i butelki po browarku. Idziemy dalej. Nie mam pojęcia, które drzwi. Właściwie co ja mam tu zrobić?
Он поднимался на четвертый этаж, считая ступени.
Poszedł na czwarte piętro i liczył każdy krok. Nie zamierzam liczyć kroków, ale pójdę na te czwarte piętro. Cholera, wszędzie browarki. Wesoło tu mają. No to... <clears throat> Kto to jest? Mogę przybliżyć? Stara baba. Nie tego się spodziewałem. No ale chodźmy. O Boże. Gapi się na nas. Ma dziwną fryzurę i gapi się na nas. Jest ciemno tam. O Boże, nie. To jakiś piesek. Shih Tzu. Po szczekaniu poznaję Shih Tzu. O, znikła. Stara baba znikła.
Mogę wyjrzeć przez okno? Nie, dobra, dupa, ciemno. Ciemno.
У двери с потертым номером 22 он остановился, достал ключ, открыл дверь.
Okej, 2, 3, 2. Podchodzimy. Nie, 2, 3 chyba tu, tak? Nie. Tu? Tu? O, tutaj. I tu wchodzimy. Dobra. Dziwnie, dziwnie się w to gra, jak narrator opowiada z trzeciej osoby. To dziwnie. Ale jesteśmy w tym mieszkaniu. No dobra, jestem gotów.
Эта квартира не отпускала его даже в воспоминаниях. Удивительно, как можно привязаться к тому, что нельзя назвать домом.
Oczywiście przywołało to wspomnienia. Ten apartament nie może nas puścić.
Но как бы там ни было, его реальность такова.
Jesteśmy do niego w jakiś dziwny sposób przywiązani. Czyli to jest... Tu mieszkaliśmy, rozumiem, tak? Tu mieszkaliśmy. Dobra. Dobra. I co ja mam zrobić tutaj? Jestem w tym mieszkaniu. No to wygląda mieszkanie jak u nas w latach 90. Podejrzewam, że niektóre mieszkania jeszcze tak wyglądają. Dywan. Oczywiście ten dywan musi być. Tak. U emikagames musi być ten dywan. To jest oczywiste. <gasps> Nie. Kuźwa, tam ktoś stoi, patrzcie na to. Jeżeli... To żółw? Nie. To ktoś tam stoi? O Boże, nie. O. Co? Zawsze się zsuwa. A, ta szmata, dobra. No, dobrze, dobrze. Jezu, coś się otworzyło z tyłu. Boże, babka. O, fuck. Poczekajcie. To jest dobry moment, żeby zrobić miniaturkę. O Boże, mam nadzieję, że ona nie jest... Nie, dobra. Jezu, będę miał koszmary po tym widoku. O, shit. Włącz światło. O Jezu. Włącz światło. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie działa. Tu? O. O. Jezu, co to skrobie? Słyszycie? Co to skrobie? O Jezu. Gdzie to? Znowu prześcieradło spadło.
Nie jest dobrze. <laughs> Nie jest dobrze. Jest strasznie. <laughs> Okej, połóżmy je raz jeszcze. Znowu się zsunęło. To dziwne.
Ты же у меня такой беспомощный.
Jesteś beznadziejny.
Куда тебе без меня?
Co byś zrobił beze mnie? Okej, kumam. My wróciliśmy do tego mieszkania, gdzie mieszkaliśmy z matką. A ta matka chyba nas źle traktowała. Okej, kumam. Kumam, kumam. O nie. Znowu włącz światło? O Boże. Co? Zamykała nas w szafie? Jezu. To matka? Może miała coś nie tak z głową? Wypuść mnie stąd. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? O, kur... O fuck, nie spodziewałem się tego. O fuck. Dobra, spokojnie. Spokojnie. O, włączmy światło, tak. Aż mi słuchawki spadły. Jezu. O! O Boże, dobra. <laughs> Czekajcie. Łyczek kawy. Muszę odpalić inhalator. Kuźwa, wykończą mnie te gry. Dobra. I co teraz? Jezu, znowu... Co? Coś mruczy. Kot? Tak jakby kot mruczył. Byliśmy tylko marionetką w rękach matki. Tu jest żywy kot. Tu jest żywy kot. Mruczuś. Jak to jest, że ty tutaj... Nie było go tu wcześniej, nie? Co mam zrobić? A, jedzenie dla kotka. No już pewnie, że tak. Kotki będziemy dobrze traktować. Gdzie jest żarcie dla kota? O, nie. A, tu jest miska. Ale nie mam żarcia dla kota. Gdzieś tu musi być. Poczekajcie, poczekajcie, spokojnie.
Теперь ты будешь сидеть в этом кресле, но возить тебя я буду сама.
Matka się na nas wydzierała i nawet groziła, że wypchnie nas tym wózkiem. Boże. Czekajcie, w kuchni może. W kuchni, tam obok. Jest jakiś Tu. Nie, jest. Mamy to. Mamy jedzonko dla kotka. Chodź, sierściuchu. Nażryj się.
Nakarm kota. No to już nasypałem mu. Co mogę więcej? O Boże. Ten kot był fejkowy. Wyjdź z apartamentu. Nie musisz mi dwa razy mówić. Już wychodzę. Błagam, żeby było otwarte. Jezu.
Мир жесток и страшен. Лучше тебе не выходить на улицу.
Świат jest straszny. Lepiej zostań w środku. Nie pozwalała nam wychodzić nawet na zewnątrz. To była wiedźma, a nie matka.
Теперь он жил другой жизнью.
A teraz żyjemy inne życie.
Никто не знал, каким он был. Обычная работа, ночная смена, пустые коридоры, тишина.
Pracujemy na nocną zmianę, okej. Okej, czyli fajnie. Czyli poukładaliśmy sobie życie, pomimo tego. To po co my żeśmy tu przyjechali z powrotem? Ten apartament nas wzywał? Nie wiem. Okej. To jest chyba... My jesteśmy na parterze? Czy to jest parter, czy my się...
В этих коридорах всегда пусто.
Te korytarze zawsze puste, dobra, ale gdzie ja jestem? Dobra, chyba jesteśmy w jakiejś... Tu pracujemy na nocną zmianę. Jesteśmy kim? Stróżem? I co ja mam zrobić?
Ему нужно убрать новогодний декор. Перед праздниками он оставил пустые коробки в техническом помещении 106-го кабинета.
Pokój 106. Musimy wziąć pudełka i zabrać te dekoracje z powrotem. Dobra. Okidoki. Okej. Duże te pomieszczenie jest. Dobra. Gdzie są pudełka? Widzicie gdzieś puste pudełka? Empty boxes. Są pudełka. Mamy to. Nie, tam już coś skrzypi. Tam już coś skrzypi, dobra. Że już? Nawet nie musiałem do choinki podchodzić?
Что-то его здесь пугало.
Ale coś było nie tak z tym miejscem.
И, наконец, стало ясно. Он здесь не один.
Dokładnie, nie jesteśmy tutaj sami. Nie jestem w ogóle zaskoczony. Ktoś włączył radio. Ktoś włączył... A, dobra, zbieramy dalej dekoracje. Okej, okej, kumam. Fajnie. Fajna muzyczka, przyjemna. Co? No.
Dobra, niech leci to. Jak już coś ma... No. <laughs> Okej, dobra, dosyć co mam zrobić? A, no przecież pozbierałem dekoracje. A tam co jest? Coś tam miga. Nie ma nikogo. I dobrze, i dobrze. Fajnie. Jakiś inny pokój mam odwiedzić? Nie. Mam wziąć kolejne pudło? O. A, tutaj jeszcze są dekoracje. Dobra. Kolejne pudło. Dobry jestem w te O Jezu, tam coś było. O. Dobra, muszę zabrać to z powrotem. Czemu tego nie mogę zabrać? No coś tam się tarabani. O nie. Trzymajcie się. Zaraz coś wyskoczy. Na bank. Tutaj? Trzeba być gotowym. A nie. Nikogo nie ma. <laughs> To może tylko moja wyobraźnia. A, to muszę wszystkie pozbierać chyba. Dobra. Okej. Nie tak, że... Tak, my wszystkie naraz. Nie, że pojedynczo. Naraz. Wszystkie udźwigniemy. Dobra, już. Wystarczą te dwa? Nie. No pies by to trącał. To gdzie jest tamte? Trzecie niby. O, tutaj, dobra, przegapiłem. Przegapiłem. Okej. Teraz powinno być dobrze. Zaniosę, pozamykam, pójdę... O nie, nie powinno cię tu być. Czy to jakby ja, główny bohater, kiedy był mały? No nie powinno cię tu być, no. O Jezu. Oh shit. Ale nas to nie rusza. <laughs> Nas to w ogóle nie rusza.
Он жил с ощущением, что ушел из той квартиры, но не вышел из нее до конца.
My sobie odłożymy pudełko. Wydawało się, że wyszedł z tego apartamentu, ale możliwe, że wciąż tam jesteśmy, że tak naprawdę nie wyszliśmy. Dobra, podoba mi się to. Okidoki. Okidoki. Dobra. Okej. To teraz. Zabierz choinkę. Dobra, zabierzemy choineczkę. Dziękuję. Prosta robota. Prosta robota. Mało wymagająca, ale też może nie najlepiej płatna, ale na pewno nie tak stresująca. No może nie dla niego, bo wiecie, on jest taki dziwny. Dobra. Okej, nieważne. Nieważne, mamy to.
O, dobra.
В 105-м кабинете и в холле остались детские игрушки. Ему показалось правильным убрать их на место.
Mamy pozbierać zabawki i zanieść do pokoju 105. Pokój 105? No tutaj. Te zabawki? Okej. Czy są tu jeszcze jakieś zabawki? O, tu jeszcze są. Rzucę tylko okiem. No tam już coś skrzypi. Tam już coś skrzypi, tam już coś będzie. Będzie akcja. Jest. Dobra, niech leci. Dobra, zanieśmy te zabawki do pokoju 105. O, tu jeszcze coś jest. I też do kart... O, tu jest jakaś... To też? Dziwna lalka. Już? Czy to już? Czy to już? Nie, jeszcze nie? O, fuck. Nie, tu już nic nie skrzypi. Dobra, jeszcze te tutaj przegapiłem. Jednak nie mam wzroku jak sokół. Dobra, już zanoszę. Okej. Okej, dobrze, spokojnie. I do pudełeczka, rozumiem, tak? Do tego tutaj. Szachmat. Zrobione. Zapakowane. Nie spakowaliśmy tej lalki. Okej, ale no jakby wszystko zaniosłem.
Ему оставалось вымыть пол в главном коридоре.
Jeszcze musimy wymopować podłogę.
После этого смена считалась законченной.
Dokładnie, dokładnie. Jak w każdym prawilnym horrorze trzeba zmopować podłogę. Nie ma horroru dobrego, gdzie nie trzeba mopować podłogi. Jak graliście w jakiś dobry horror i nie trzeba było mopować podłogi, to nie był dobry horror. O, jest mop. Ciach. Oczywiście nie mogą mieć normalnego mopa. Muszą mieć wiadro metalowe. Od razu czuć, że jesteśmy na wschodzie. Czuć. Pomijając to oczywiście napisy cyrylicą. No i gdzie mam zmopować tę podłogę? Tu? Tu? Jezu, nalej wody do wiadra. Dobra, tutaj to okej, to zaskoczony jestem. Nie doczytałem. Nalej wody do wiadra. No tak, suchym mopem to wiecie, co możemy zrobić. <laughs> Nawet ten dźwięk dosyć realny był. Zmopuj podłogę. Ale gdzie? Gdzie mam zmopować tą podłogę? Tu? Tu gdzie jest ten syf? Tu jest wszędzie syf. Tu jest jeden wielki syf. Tutaj, gdzie tak... Okej, tu jest pełno śladów. Ale jak nie mamy tego do wyciskania mopa, to jak my to? Rękami wyciskamy?
Czy kiedyś to się zarzucało szmatę na szczotkę i się jechało, a teraz mopy powymyślali. No zmopowałem podłogę. Gdzieś jeszcze? A, tutaj. Dobra. Tam cały czas coś skrzypi. Na bank tam coś wyskoczy. Tutaj? Coś uderzyło. Było słychać jakiś czask? Kuźwa, radio znikło. Jezu, coś się otworzyło. Boże, to skrzypienie jest coraz głośniejsze. No zmopowałem już chyba wszystko. Gdzie jeszcze nie zmopowałem? Tam? Tam nie chcę mopować. Tu jest za ciemno. Nie, tu nie. Tutaj? Ten korytarz? Nie. Tu też nie. Może już po prostu muszę to odłożyć. Wiedziałem. Wiedziałem. Ciemno. Okej. Jezu, nie! Jezu, gdzie mnie przeniósł? Czekajcie, bo tu coś... Gdzie ja jestem? Czytaj. Nie śpisz nocami. Liczysz każdy krok. Ktoś nadchodzi. Stój spokojnie, nic nie mów. Słyszysz jakieś oddychanie. To już tutaj jest. Zamknij oczy, a znikniesz na zawsze. Ja nie chcę zniknąć na zawsze. Nie chcę zniknąć na zawsze. O Jezu. O Jezu, tam nie chcę iść. Jezu, ktoś tu sapie. Boże, dziecko. Co? Tam? Ja nie chcę tam. Nie możemy zostać tutaj do rana? Dobra, przeczytajmy. O kuźwa. Co? Rysunek. To nasza matka. Okej. O Boże, nie. Okej. Fajnie, że wpadliście. Co? Mama. O Jezu. O Jezu. Znalazłem 2 zdjęcia z 4. Nie wiem, co to znaczy. Znikły lalki. Dzięki, że mi pokazujecie drogę. Dzięki, dziewczyny. Oh shit. Gdzie my jesteśmy? To jakiś sierociniec? To szpital?
Czy to nasza matka, jak żeśmy się urodzili, to tak w sumie nie wygląda, jakby płakała ze szczęścia. Nie mogę wyjść, nie mogę wyjść. Pies by to trącał. Mam zagadać? Mam coś zagadać? Nie, dupa, nic nie zagadam. No gdzie pokazujecie paluchem? Że niby co? No nie mogę wyjść. Światło? W dupę se wsadźcie te palce. O Boże! Fuck. Jezu, to tu jest. Boże, co tu się dzieje? Kraty znikły. No to kibel. Nie, są kraty. To nasza...
Уйди спать! Не мозоль мне глаза!
Idź spać, gówniarzu. Dobra. Nasza matka nas chyba nienawidziła. Chyba, no bo to nasza matka, no bo kto by to był? Nie no, matka. Było napisane na obrazku mama. No i gdzie mam teraz iść? O Jezu. Na pewno nie tu, na pewno nie tu, nie w tą stronę. Nie, pomyliłem się, pomyliłem się. Dobra. Jezu, te szepty są przerażające. Co? Badanie wzroku? A ja mam wzrok sokoli, także dziękuję. O Jezu, kto to stoi? Matka.
Теперь ты будешь сидеть в этом кресле, но возить тебя я буду сама.
Będziesz siedział na krześle, a ja cię ukażę. Ojej, Boże. Co? Czemu znak zapytania? Co? Dobra. Musimy, okej, to jest jakiś szyfr. Ja nie umiem w szyfry. Kiepski jestem w szyfry. Rozumiem, że muszę coś znaleźć, tak? Okej, dobra. Dobrze, zaraz znajdę. Cokolwiek to jest, ja to znajdę. Przerażające są te dźwięki. O nie. To jakby ktoś, wiecie, metalowy pręt podnosił. A zważywszy na to, w jakiej jesteśmy sytuacji, nie jest to dobry znak. Nie jest to dobry znak. Dobra. Muszę odpalić sobie jeszcze inhalator. O, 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 o. Czekajcie. O, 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 o.
Czwórka. Tak? Tak to mam rozumieć? 2. 2, 4, 2. 2, 4, 2, 2, 4, 2. Jeszcze jednego nie znalazłem. Dobra. Może zrobię cięcia, sobie to pozapisuję. Bo w życiu nie dojdę do tego. Mamy tak. 2, 4, 2, 2, 4, 2, 6. Dokładnie. Dobry jestem. O Jezu. No, rozumiem, że nie ma powrotu. Dzięki. Dzięki. Okidoki. No tam jest, słyszę ją, wiem, że tam jest. Wiem, że tam jesteś. I nagle jesteśmy w mieszkaniu, tak? Nie. Jezu, nie ma drzwi. O. O Boże! Co? Okej. Nie tu? Dobra. Nie trzeba mi dwa razy powtarzać. O, odsuńmy tak, to odsuńmy. Znikło. Też dobrze. Co? Dobra. O Jezu! Kto tu był? O Boże! Jezu, tam coś sapie. Lustro!
Сыночка, я никогда тебя не дам в обиду.
Mój słodki chłopczyku. Nie pozwolę, żeby ktoś cię skrzywdził. Ty mnie skrzywdziłaś!
Мать ему говорила, что снаружи опасно, что там бродит всякое, что если он уйдет, то останется один.
Okej, jego matka po prostu, tego głównego bohatera, była nadopiekuńcza.
Она рассказывала, как это будет, как будто пересказывала то, что пережила сама.
W swój dziwny sposób.
Пустые коридоры, тени, страх.
Я закончила. Надеюсь, ты все понял. Теперь ложись спать, мажор.
Jezu, faktycznie zamykała? Zamykała go w tej szafie, dlatego w tej szafie było tyle rysunków.
Он все это представил. Слишком хорошо. Мать успокоила его и сказала, что здесь безопасно. Здесь его никто не тронет.
On to wszystko sobie wyobrażał bardzo dokładnie.
Здесь он нужен.
Jego matka mówiła mu, że tu jest bezpiecznie, że nikt go tu nie skrzywdzi.
И он понял, он никуда не уходил. Он просто слушал.
To, że on jest tu potrzebny. On to rozumiał i dlatego został. Że niby co? Że niby my nigdy nie wyszliśmy z tego apartamentu? Nie. Dobra, ta gra była dziwna, powiem wam szczerze. Miała swoje straszne momenty, ale spodziewałem się chyba czegoś więcej. Nie wiem. Poczekajcie. O, co sądzicie o tym? Ta historia była i ten sposób opowiadania, że narrator opowiada z perspektywy trzeciej osoby. To mi nie pasowało. Zamysł był dobry. Zamysł był dobry. Nadopiekuńcza matka, która tam krzywdziła go. To był dobry zamysł. Wykonanie trochę kiepskie. Grafika świetna, klimat był. No ale czegoś zabrakło. Czegoś zabrakło moim zdaniem. No cóż. I tak było strasznie. Także, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i słodutkich snów. Bye.